Ej, tego gościa tu nie było wcześniej. Ej, tu się pojawiają rzeczy tak... Okej, kumam, dlaczego go nie było wcześniej, bo oni go zaatakowali. Gul! Gul! Zdziczało jeszcze! Hahaha! Okej, shotgun oddaję. Kapsel, nabój czterdzieści pięć. Klucz. Chyba wszyscy. Czyli ktoś go zaatakował. Albo ja idę w złą stronę. Dobrze idę. Tak jak przyszliśmy. Idziemy. Jazda. Do mostu i jesteśmy w domu. Misja skończona i z tym wisiorkiem idziemy oddać go na tą farmę. <laughs> Ale faza. W życiu już nie będę grał na łatwym poziomie. Chuj, że robiłem tą misję półtorej godziny. Jest godzina piętnasta. Nie grałem w inne części Fallouta. Nie grałem w ogóle Fallouta. Nie podobał mi się... Nie! Wyjebało mi grę! Przyrzekam wam, wyjebało mi grę. Patrzcie w ten sposób, patrzcie to. Po prostu wyjebało mi grę, po prostu. Tak po prostu wyjebało grę. Ile bez save'a? Nie, nie. Ja tam jak wyszedłem z krypty, to zapisałem sobie na łóżku, tylko muszę yy, wrócić do tych drzwi z powrotem.
Thanks for helping us out with Trudy.
Nie ma problemu, Wolfgang.
You did good.
Co jest, Wolfgi?
Now, let's talk business.
Krótka piła, no sprzedaż, sprzedaż. Mam sporo rzeczy.
I'll take a look, sure.
I got stuff that'll blow your...
Uh-huh.
Mhm. No to lecimy na początku z uzbrojeniem. Mm, sprężynowiec. Ten taktyczny, boczny, no nie podobał mi się ten pistolet. Sprzedaję. Powtarzalna samoróbka, krótka rewolwerowa samoróbka, karabin. Też nie. Mi się podoba na razie to, co mam. Czyli ten snajper, ta moja dwurura skalibrowana, maszynowy pistolet, też sprzedaję. I używam tylko snajperki i tego na razie. Na spokojnie. Akceptacja, ok. Centro chujwi, co to jest? Bi- mięso bramina, kundla, to się przyda. Mięso ratkana, przyda. Nałogan, odlot, jeden sprzedam. Psycho, spoko. Red X, jeden sprzedam. Wygrzew, jeden sprzedam. Pyk, mamy to. Różności, nie dam ci śmieci. Ekwipunek siedemdziesiąt siedem. Psina, do mnie, chodź.
Hey.
Jedziemy dalej. A ty już kasy chyba nie będziesz miał, ale sprzedam.
Got plenty of
Następne rzeczy. Uzbrojenie. Mina kapslowa, raz. A ty już nie masz szmalu. Ty już nie masz szmalu.
Want.
A jak myślisz? Sprzedasz, dziewczyno.
I've got a few minutes to browse.
Chcę się pozbyć kilku rzeczy.
It's all worth it.
Mina kapslowa, raz. Dwa, droga. Nabój pięć milimetrów.
Tysiąc mamy, nice. I teraz już jej nic sprzeda- I kiedy jej kasa urośnie? Kiedy będzie miała kasę z powrotem ona? Za parę dni, dobra, uzbrojenie. To ja amunicji mam sporo. Muszę to zostawić, dobra. Ammo zanieść do bazy, bo tam masz minigana. Ja go, ja go sprzedaję teraz. No ale nie, nie, wiesz, to zwariuję, jak będę musiał dać tej, w tej i we w te. Na razie zróbmy jedną misję. Czyli sprowadzenie wszystkich rzeczy stamtąd. Mam dużo miejsca, pies też dużo miejsca ma. Chcę to wszystko zabrać i postarać się sprzedać na czasie, nie? Ewentualnie y, będę to zbierał sobie u siebie w bazie i jak y, pojawi się pieniądze u tej babki, ewentualnie do Diamond City to zaniosę. Tylko że do Diamond City jest w kurwę daleko. O kurwa. Dwóch. Jeden. Radioaktywność mocna. Zostaw mojego psa. Loguś, bo teraz gram. Gdzie masz pancie? Nie trafiłem. Dobra, git. Czyli bandziory się respią. Nabój. Dobra, spadamy. Ale mam stimpaka, tro... amunicji. Co to? Co to jest ta zieleń? O co tu chodzi? Radiacja, burza, burza radioaktywna. A! Nie wiedziałem! Ra- co wziąć? Co wziąć? A. Do domu, szybko, do bazy. Nie wiedziałem, że taka burza występuje. O! Ale tu jest jebany Czarnobyl. Kurwa, znowu za dużo mam rzeczy, no to jest możliwe. Jebane, nie wiedziałem, że taka burza jest. Cholipka, przejebanie to wygląda, straszne to jest. Boisz się burzy? Takiej radiacyjnej na pewno. Zobacz, że to wygląda wszystko w koło, chujowo. Teraz po kamieniach. Hops. Hops. Dobrze. Ech. Jest, kurwa, wróciliśmy z tej jebanej misji. Ale to była wyprawa. Kasa zarobiona, kapsle zarobione, dużo rzeczy zebranych. Fajnie byłoby teraz jeszcze jakiegoś sprzedawcę spotkać, który by odkupił od nas pewne rzeczy. Ale tak jest dobrze. Jesteśmy. O, jest! Śmieciara! Stara kurwisko śmieciara. Siemano.
Huh?
Carla.
Hey there. Trading?
No kurwa, się pytasz.
I've got a few minutes to browse.
I got a little bit of
Mm-hmm.
Uzbrojenie. Działko obrotowe. sto sześćdziesiąt sześć. Proszę bardzo. Jednym kurwa ruchem rąsi. Na spokojnie, poczekamy. Teraz tak. Przeszukaj, schowaj wszystkie śmieci. Tak. Krótki laserowy muszkiet. Patrzcie, też taki pojemnik. Pojemny, lekka samoróbka, karabin snajperski. dwanaście damage'u.
Ale mam dużo amunicji do niego. Patrz, on ma trzydzieści osiem, a on ma trzysta osiem. Dobra. Kurde, ma, z czego ja mam najwięcej amunicji? A ogniwo fuzyjne, to trzeba. Rdzeń fuzyjny, to też chowam. Następne. Dania główne. Antrykot z Barmina. Robimy. Grillowanych syf. Robimy. Kotlet z psa, moje ulubione. Mamy. Wszystko? Okej, napoje nie, użytkowe nie, napoje coś nie, nie, już zupy. Też nie, wyjdź, okej. Jedzenie zrobione. Rzeczy schowane. Ekwipunek, sześćdziesiąt dziewięć, jest okej. Aha, aha, bryryryry, piesior. Oj, chyba sprzedałem taki fajny pistolecik. Chyba takie coś sprzedałem miałem. O, nie, samoróbka pistolet. Dobra, ten taktyczny sprzedaję. Twoje uzbrojenie. Karabin snajperski. Będę używał? No kurwa będę. Samoróbka pistolet. Czy będę używał? No nie. To zostawię. To, tu mam sześćdziesiąt osiem tego. Mogę tego się pobawić tym. Mina odłamkowa, no tak średnio, nie będę z tym śmigał. Ubiór, moje wspomagacze, siedemdziesiąt jeden mam czegoś. Kurwa, cały czas dociążony chłop jestem. Ja pierdolę, pojebane życie. Nie potrzebuję go na razie, a waży dwanaście i pół kilo. No i zgadza się, dobra, przeładuj to. Dobra. Mamy miejsce, mamy dwa karabiny i tak strzelam tylko z tego. Jeszcze wspomagacze Steampack jest Q pod zero. Dobra. No i tak to wygląda. Na razie musimy chodzić z taką chujozą, ale mamy szmal. Mamy szmal, mamy wszystko, co chciałem. Teraz zobacz tego wariata pod dwójeczką. <laughs> Hahaha, samoróbka wariacie. Samoróbeczka. Następnie kupić amunicję nam trzeba. Ale potem, znaczy na, następne co trzeba zrobić, to wspomagacze. Kotlet z psa, grillowany randkan. Radrakan, przepraszam. Odczuwasz sytość. Jesteśmy na fullu. Dobrze, i, i to na, po lewej stronie to czerwone. Jak to zniwelować? Powoli to schodzi.
Life still ain't perfect, but we're surviving.
I delikatny głód odczuwamy na spokojnie. trzynaście godzin i teraz jak odpocz- obudzę się, to będziesz git. Kurwa, czwarta rano. Dobra, wiem gdzie możemy iść teraz. Oddać tę questa. Zapisane jest, jesteśmy, dobrze się czujemy. Mapa, dokładnie to dane. Zadania, pięknym. Poinformuj o swoim sukcesie Blake'a Abarantego, czyli męża, Boże, ojca tej kobiety, w sumie tej babeczki. Ho, ho! Ej, to jest chyba drugi quest, który zrobiłem tutaj ever, ever. Siemanko. Dzień dobry! Przyniosłem naszyjnik, wiem, że trochę późno, ale chyba informacje o córce i o zemście smakują najlepiej o dowolnej porze, Blake.
I've got that locket back for you.
You serious? That's great news. Connie's gonna be speechless. I'm sure she'll go lean on her prices after what you've done. And feel free to use our workshop.
O, dziękuję!
Lee.
Będę mógł korzystać z ich warsztatu, zajebiście. Czyli jakby dołą- jakby oni mnie trochę dołączyli, nie? Do swojej bazy. Hmm?
Blake told me what you did for us. For Mary. I know it's not much, but any trading you want to do, I'll go easy on the price.
Jest kolejny handlarz. <laughs>
Uh, let me know if there's anything you want to take a look at.
No, Jak się w ogóle trzymasz? Zacznę od tego.
How are you holding up?
Thanks to you. Better. Mary was a good kid. She had fire in her. I can't tell you how many arguments we had.
<laughs>
That girl hated rules, and believe me, I had plenty.
Gdzie moja żonka? No niestety... Buja się z takim wielkim radioaktywnym gulem. No. I ten gul ma człowieku dwururę. E, no, coś ci nie chcę mówić jaką. Robiłaś co mogłaś.
You did your best.
Did I? What's the best you can do in a world like this? We knew the risks of having kids these days, and we took 'em, but it was worth it. I won't argue that.
O, coś o tym wiem, akurat miałem dzieciaka, znaczy nawet w sumie go mam dalej.
Anyway, enough. I'm sure you got plenty of your own thoughts to deal with rather than listen to mine.
E, bo mi go zajebali. Aha.
But like I said, if you need something, just let me know. It's not every day a stranger comes along and helps us out the way you did.
Spoko, to mi pokaż co masz na handel.
Sounds good.
Materiały, dzbanek na kawę. Czekaj, uzbrojenie, krótki automat, samoróbka, karabin. Raczej słaba sprawa. Dobra, nieważne, ale może ja ci coś sprzedam. A, granatów w sumie nie odżywam. Jest, ale mam ekwipuneczek wyczyszczony, uwielbiam to. Można się pierdolnąć na chwilkę do spanka? Na dwie godziny? Bo su save'a pierdolnę. <laughs> Dzięki, szprycha. To mi się podoba. A, poszła, kurwa. Pracowita. Dobra, nie będę ich tu okradał. No, może to wezmę. Okulary przeciwsłoneczne. Dobra, jedne sobie wezmę parę, nie? Nie będę ich w chuj okradał, o. Mogę zobaczyć górne piętro? Może pokój po córce odziedziczę, co? Ma tam jeszcze swoje drewniane zabawki? <laughs> Pędzel, a to jebany w dupę pędzel. Wow, ale widok. Ale fajnie, jak, jak, jak się zapiszę gierkę, to wtedy mam taki wajbik, że <laughs> haha, nic mi nie grozi, jakby wiesz, nic mi nie stanie się, nikt nie może nic mi zrobić. Okej, Lucy, ja ruszam w drogę, jakbyście czegoś jeszcze potrzebowali, no jesteśmy na łączach. Dane. Detektyw o stalowym sercu. Znajdź detek detektyw o stalowym... Znajdź Nicka Valentine'a. Tu mamy questa i tego... Strzelanina. Gdzie nas mapa wiezie w tym questie? Patrz. Znajdź Wika, tutaj było ostatnio. Zobaczmy dalej dane. Nie łam się, stary. Porozmawiaj z Widem. Okej, to w mieście. Droga ku wolności. Podążaj za szlakiem wolności. Historia. Po, porozmawiaj z Piper. Słoneczna sp- Zabezpiecz warsztat. Okej, zobaczmy, gdzie to jest. Słoneczna wspólnota. Okej. Chyba o tym słyszałem. Słoneczna wspólnota brzmi... To jest chyba jak rozmawiałem z pewnymi wieśniakami i oni nam powiedzieli, że potrzebują pomocy. Że kolejna ekipa bandziorów nam tam ich atakuje. Ciekawe, czy można być takim bandziorem i przeszkadzać innym. Łania mutorogaczna nie będzie nam przeszkadzać. Damy jej spokój. Atak Gorskiego oczyszczony. Co jest? Bandyta. Dobra, lecimy z nimi.
Mistake? Last.
Ja pierdolę. No kurwa, to jest niemożliwe, co Jordana chłop wyjebał, nie? A, wiem, te dwie laski nam to zleciły. Te dwie laski nam to zleciły. Pamiętacie te dwie kobiety? Na trakcie je spotkaliśmy?
Just noise. Someone there? Get off me!
Ego. O kurwa.
Gonna fucking pay for that! Lucky hit.
Gleba, nie chcę ci nic zrobić. A, chciałem tylko pogadać. Okej, rozbieram go całego, bo i tak wszystko to sprzedam. A, mogę też tu się przespać. Steampack, samoróbka, skórzany ochraniacz, uprzęż. Wszystko z nich biorę. Trzeba przeszukać teren. O, tutaj ćpalnię mieli swoją. Robili mefedron i go jedli. Mhm. Klasyka, no. Co mam ci powiedzieć? Jest. Chyba wszystkie. Mięso z kundla, moje ulubione. Dzisiaj będą, kurwa, psie burgery. <laughs> Haha. Hoggy Doggy Burgers. To moja nowa firma. Bo stara podaje tam człowieku w takiej kusej spódnicy. Jebana kelnerka. Dobra. Star Walden. Tutaj jest ten, ten taki duży, duży y, y, pływający robak z serialu, tak mi się wydaje. To tak brzmi. Ale my się interesujemy warsztatem. Mnie interesuje warsztat. Ej, co tu się dzieje?
Please, help. This...
Zostaw go! O kurwa.
That's what you want.
O kurwa. Ale wielka kurwa kapusta chodząca! No! No strzelaj! Kurwo! Jebana kurwa nie potrafi strzelać! Idziemy. Kurwa znowu, mogłem tam sobie zapisać. Mogłem tam sobie zapisać. Ale jak to jest możliwe, że to kapusta nie zginęła jebana? Chyba z shotguna będę w nią napierdalał. Aha. Następny poziom. Pistolety nieautomatycznie zadają teraz o czterdzieści procent więcej obrażeń. O, karabiny nieautomatycznie zadają o dwadzieścia procent więcej. A dwururkę? Co, co muszę dać dwururkę, żeby mocniej biła? Kurwa! Noż kurwa! Nie!
Zepsułem, ale kurde, dlaczego zniknęli tam ci goście? Dlaczego tam ci goście zniknęli? Ten pistolet, który masz, to gówno totalne? Co ty gadasz poważnie? Chyba za bystrym to ty nie jesteś, mordzia. No wiadomo, że, że to jest gówno totalne i dlatego tak się fajnie w to gra. Czy to się, to się, to się randomowo pojawia wszystko, tak? Za każdym razem co innego. Ej, patrz, oni nie żyją tutaj! Ej, a ktoś mi to wytłumaczy, na czym polega ta mechanika, że w tym miejscu wcześniej było co innego, teraz coś innego? Uber kapustę ich rozjebał, jak spałeś. Okej, dobra, czyli tak to działa. Okej, czyli te wydarzenia są za każdym razem inaczej. Kurwa, nice, zajebiście. Okej, rozglądnijmy się jeszcze tutaj. Ciekawe, czy nas widzieli. Chyba widzieli już nas. Siema! O kurwa! Nie wiedziałem, że wy jesteście źli czy dobrzy. Ale już jesteście źli. No kurwa, ruszaj się, nie skrywaj się! Teraz. Jest! Nice! Dobry traf! Świetnie! Cappuccino! Masz simpaka, trzymaj się, spokojnie. Tu mam dużo amunicji, ale z sobą broń. Hej ho! Siemano! Ej. <laughs> Ujebany jesteś. Profesor Luz, siemanko! Myślałem, że to będą wrogowie. A tu jest kurwa cacuś. Oh, fuck. Terminal Słonecznej Wspólnocie. Łatwy. Jak to się robi te hasła? Triad. Zgodność dwa. Czyli dwie litery są zgodne. Tak? To może Hired. Zgodność jedna. Zgodność jeden. No to co? Chilled. Nie. Blokada. I chuj. Nie kumam tego, nie kumam, jak to działa. O, blokada i chuj. Będziemy musieli to jakoś sami rozwiązać. Tu mam Steampack, pięknie, antybiotyki, świetnie. Jest tu kto?
Kurwiszony są, uwaga! Ja ci kurwa przez okno wyjebie. O, mocne są, fest! Nie, leżą już. Dobra robota, pies. Taśma klejąca, świetnie. Steampack, dużo steampacków, kapsel, naboje, medix, odlot, ćpanko, skalibrowany kurwa Dixon. Lekki zabezpieczający bandycki wibrator, pięknie. Ich keine Blusen. Okej, jesteśmy już za bardzo dociążeni. E, teraz korzystamy z pomocy naszego psa.
Hey. Wait there.
Wymiana. I wrzucamy mu uzbrojenie typu kastet, e, krótki samorobiony karabin, samoróbka pistolet, nawet dwie sztuki można mu dać. Jakieś bandyckie skóry, czysty beżowy garnitur, podnoszący charyzmę. Nie, nie widzę. Tam była wcześniej książka? Mam się wrócić? Okej, już wracam się. Aha, jest.
Yes.
Jest! Więcej miejsca z zabitych zwierząt będę miał. Zajebiście, dobrze, dobrze. Mózgogrzyb, tego nie będę używał. Metalowe wiadro, to się jeszcze może później przydać. Na pewno nam nie ucieknie. Rozumiem, że muszę oczyścić każdą chatkę, tak? Z gula. Tu nie ma gula. O kurwa, on jest ten plus. No ku! Kurwa, z gwiazdką pierdolony. Wow. Chyba jakąś dobrą rzecz znalazłem. Napierśnik. Dwa steampaki. Rad X, ale to jest miejscówka, kurwa. Okej, chyba mamy finał tej misji, ale wiecie co? Steampaczek awaryjnie lepiej przypierdolić. Ha? Ich keine Blusen hasztlen? O ty kurwo. Wyłapujesz na klatkę piersiową, kurwa, ładnego shota. Cam shota. Double shota. Przeładowanie. Stój! Stój! Kurwo ty jebana pijaczko pierdolona żulico. Czyżby quest skończony? Jeszcze nie, więcej tych guli jest. O! Yes! Daj znać mieszkańcom o tym, że się można przeprowadzać. Zajebiście. No i widzisz, mordzia? Ale kurwa, tu widzę jest palone, co od rana. Hehehe. Ej, to, to może być moja baza. Tu jest fajnie. No nic, tu już było wszystko. Okej, misja zrobiona, ale teraz co jest w tej mapie? Daj da, mieszkańcom o tym, że ci się powiodło. A którym mieszkańcom miałem dać znać? Aha, dobra, tym dziewczynom. Czy tym dziewczynom trzeba dać znać, dobra. Czyli najlepiej dojść tutaj i tymi torami pobiec. To im dam, dam znać. Tylko chyba trzeba się wyspać i pogotować coś. Czyli trzeba wrócić.